Raz, dwa, trzy, cztery, próba mikrofonu. Dobra, widzę, że działa, więc zaczynamy kolejny film. Dzisiaj myślę, że ciekawa realizacja. Stoisko targowe Domidrewno na Dremę dwa tysiące szesnaście. Zapraszam. Niezwykle się cieszę z tej realizacji, bo to będzie, słuchajcie, takie nasze pierwsze publiczne wystąpienie. I to jeszcze nie byle gdzie, bo na Dremie w Poznaniu, czyli na największych ogólnopolskich targach branży stolarskiej, meblarskiej. My tam się pojawimy. Już dzisiaj was, was serdecznie zapraszam. Stoisko firmy Felder. Tam znajdziecie również Domidrewno. Co będziemy dzisiaj robić? Plan jest dosyć prosty. Siedliśmy z Lidką do komputera i zaprojektowaliśmy stoisko. Będzie ono wyglądało mniej więcej tak. Chcieliśmy przenieść troszeczkę ten nasz warsztat, czyli ściany z deski błazeryjnej, które zawsze widzicie w, w naszych filmach. Podłoga, monitor, na którym będą wyświetlane jakieś nasze filmy, strugnica, podstawowe moje narzędzie, które również się prawie zawsze pojawia. No i zaczynamy budowę. I tutaj miałem trochę taki mały problem, ponieważ e, zależało mi na fajnej deskie, na fajnej desce właśnie błazeryjnej, e, również na podłodze, e, takiej troszeczkę lepszej, no i na samej konstrukcji. I tutaj znowu, znaczy z konstrukcją nie miałem problemu, bo tak naprawdę w większości sytuacji używamy właśnie e, drewna K V H. Również odsyłam do filmu i takie kantóweczki już e, u mnie czekają. E, konstrukcja będzie wykonana z dziesięć na dziesięć. Takie, takie przekroje. E, deska błazeryjna. E, to będzie okume. Bardzo fajne drewno. Zobaczycie później w, w czasie rozcinania. I deska podłogowa to będzie deska z jesionu, ale nie takiego normalnego, tylko termojesionu. Super sprawa na, na właśnie deskę tarasową, powiedzmy pod chmurkę. A tutaj mają te rzeczy być tak naprawdę rozbieralne i starczyć nam na więcej jakichś ekspozycji, więc te materiały również nie są przypadkowe. Wszystkie materiały pochodzą również z Poznania. Firma J A F, do niej się zwróciliśmy z zapytaniem właśnie o takie materiały. Wszystko było na miejscu. Wybraliśmy takie długości, takie szerokości desek, które no, pomogą nam w, w budowie tej, tego, tego naszego stoiska. I wszystko jest już u nas, więc znowu ukłony dla firmy J A F z Poznania za te materiały.
Nic, tylko zabierać się do pracy, prawda? Więc wy, muzyczka, e, możecie trochę posłuchać i popatrzeć, jak ja się pocę znowu, e, żeby zbudować to stoisko. Wymiary mniej więcej może jeszcze podam. Szerokość trzy metry, wysokość trzy i pół metra i głębokość również trzy metry. Więc mniej więcej będziemy mieli dziewięć metrów kwadratowych podłogi, na których, e, mam nadzieję, że również wy się pojawicie. Zabieram się do pracy.
No i chyba temat skończony. Nawet nie chyba. Ostatnie wkręty przykręcone. W maleństwie dwieście dwadzieścia. Powiem Wam szczerze, pewnie można byłoby na tym usiąść. No i bardzo dobrze. Ma być mocne i wytrzymałe i starczyć na, na parę lat. Nawet nie przypuszczałem, że wyjdzie, e, takie duże. Mówię, znowu papier i komputer okłamuje i tam się wydaje jedno, a jak się zrobi, to no cóż. Jak widzieliście, budowane to było również specjalnie w taki sposób, żebym wręcz sam mógł to stoisko zbudować, czy rozmontować.
Więc trochę więcej pracy, ale będzie to modułowe i mam nadzieję, że właśnie starczy na kilka jakichś naszych ekspozycji. Co dalej? Teraz do mojej ukochanej żony to wszystko idzie. Przynajmniej ściany, półki oraz podłoga. Trzeba to polejować. To nada dopiero takiego prawdziwego kontrastu i wydobędziemy wtedy te prawdziwe kolory tego drewna. Bo na razie to wszystko jest takie trochę mdłe i zlewa się jedno z drugim. Ale zobaczycie efekt końcowy, kiedy to się zrobi na maksa brązowe, to się zrobi takie różowawo, e, inny odcień na pewno, więc wtedy to stoisko będzie wyglądało tak, jak należy. E, jeśli chodzi o materiały, okume, e, merbau, jesion, sosna, linki może podam od razu w, w opisie filmu. Jeśli będziecie chcieli skorzystać, to serdecznie zapraszam do Poznania, do, do firmy J A F Polska. Z, praktycznie sto procent materiałów stamtąd żeśmy wzięli, więc wszystko jest pod ręką. A ja zapraszam już, już Was również na film z budowy tego stoiska, może jeszcze w Poznaniu. W tą sobotę jedziemy to wszystko zamocować, zamontować, a później oczywiście zapraszam Was na żywo, będziecie mogli pomacać i tutaj zobaczycie parę fajnych, bardzo ciekawych rzeczy, które tam weźmiemy również na targi. Mam nadzieję, że odwiedzicie, nasz, odwiedzicie nas sporą grupą, więc do zobaczenia. Cześć!